Witam wszystkich. Chciałem dzisiaj przedstawić fajny eksperyment z zakresu termoakustyki. Zobaczcie tutaj, bierzemy probówkę. To jest probówka 16 mm na 180 mm. Zwykła taka, 50 groszy tam w sklepie kosztuje. Wełna stalowa, którą można kupić w każdym markecie praktycznie. To jest akurat grubość wełny 0. Są grubsze takie wełny, są cieńsze, z grubszym włosem albo z mniejszym włosem. To jest akurat zerówka. I ręcznik papierowy. I teraz tak, bierzemy kawałek takiej wełny, obcinamy sobie, taki mały kawałeczek bierzemy, zwiniemy go sobie tak o, takie coś. Wkładamy do probówki na odległość 1/4 praktycznie. Jak probówka ma 18 cm, to wiesz, gdzieś początek wełny robimy na 4,5 cm. O, początek wełny na 4,5 cm gdzieś mniej więcej. Tak 1/4 długości. I ręcznik papierowy. I teraz z ręcznika odcinamy kawałek, taki paseczek. I teraz jak mamy probówkę, jak się zaczyna wełna, nawiniemy tutaj ten pasek ręcznika papierowego i zobaczycie co dalej. Bierzemy, nawijamy go sobie, jak się probówka ładnie nawinie. O. I teraz musimy zwilżyć to wodą. Zobaczycie. Delikatnie sobie zwilżymy. O. Delikatnie, dosłownie tak, żeby... O. Ok. Mamy zwilżone i teraz zobaczcie. Zapalamy płomień i podgrzewamy tutaj tą probówkę w miejscu, gdzie się wełna zaczyna. I zobaczymy, co się będzie działo. Cały czas podgrzewamy, podgrzewamy. Musicie uważać, żeby wam woda się do środka nie dostała albo na zewnątrz, w miejsce, gdzie jest ogrzewane miejsce, bo może wam probówka pęknąć po prostu. Jakbyście teraz ją zmoczyli, to by wam pękła.
Cały czas podgrzewamy. O, słyszycie? Wytwarza się fala akustyczna. Po prostu wytwarza się ruch powietrza w środku próbówki i to nam generuje dźwięk. Dźwięk można zmieniać poprzez wielkość próbówki. No zobaczcie, ja palcem czuć drgania, jak przytknę palec do końcówki. Jakbyśmy mieli na przykład większą probówkę i założyli membranę jakąś, to będzie nam się poruszała. Można w ten sposób generować energię elektryczną na przykład. W podobny sposób są silniki robione termoakustyczne. To Wam może niedługo pokażę, jak to jest zrobione. Fajna zabawa. Polecam każdemu.